Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pragnę naprzód odwzajemnić życzenia wypowiedziane przed mszą świętą z okazji Nowego Roku. Pragnę złożyć te same życzenia wszystkim tutaj zgromadzonym. Niech nam Chrystus, którego oktawę narodzenia dzisiaj obchodzimy, błogosławi. Niech Jego błogosławieństwo nam towarzyszy przez wszystkie dni tego nowego roku pańskiego 1978. Życzenia te składam wszystkim obecnym, a równocześnie całej parafii zakopiańskiej na ręce księdza proboszcza. Kieruję je do dekanatu zakopiańskiego na ręce wszystkich tutaj obecnych kapłanów. W szczególny sposób zwracam się do celebransów, do koncelebransów i do księdza biskupa Juliana. Raduję się z tego, że się spotykamy dzisiaj u stóp Tatr w pierwszym dniu Nowego Roku, a zarazem w uroczystość Świętej Rodziny. Dzień Macierzyństwa Bogu Rodzicy. Pierwszy dzień Nowego Roku, jak już wspomniałem, jest równocześnie ostatnim dniem oktawy Bożego Narodzenia. Kościół w tym dniu czci macierzyństwo Bogu Rodzicy. Można powiedzieć, że pierwszy dzień oktawy Bożego Narodzenia, sama uroczystość jest pełna czci w stosunku do Bożego Ojcostwa. Zwłaszcza trzecia msza święta z uroczystości Bożego Narodzenia uwydatnia tajemnicę odwiecznego Ojcostwa Bożego. Ojcostwa, któremu odpowiada synostwo. Przedwieczny Ojciec, przedwieczny Syn. To wszystko w tajemnicy Bożego Narodzenia staje się udziałem ludzkiej natury. Słowo staje się ciałem, Bóg staje się człowiekiem. Staje się człowiekiem za sprawą dziewicy. W dniu dzisiejszym, przy końcu oktawy Bożego Narodzenia, tę dziewicę, matkę i jej macierzyństwo w szczególny sposób ma Kościół przed oczyma. I my też starajmy się, idąc za myślą Kościoła, skupić nasze serca przy tajemnicy Bożego Macierzyństwa Maryi. Tym bardziej, że to macierzyństwo jest początkiem świętej rodziny. Rodzina zaczyna się wraz z macierzyństwem matki.
A macierzyństwo zaś poczyna się wraz z poczęciem człowieka, z poczęciem dziecka. Poczynając dziecko, kobieta staje się matką, wchodzi w tajemnicę swojego macierzyństwa i w ludzkich wymiarach tym macierzyństwem obdarza swego męża, który wraz z jej macierzyństwem dostępuje godności ojcostwa. Taki jest normalny porządek tej podstawowej, odwiecznej i niezmiennej sprawy w dziejach człowieka. Macierzyństwo dziewicze. Macierzyństwo Maryi ma inny kształt. Jest to macierzyństwo dziewicze. Poczyna się to macierzyństwo w chwili, kiedy zwiastuje jej Bóg, Ojciec Niebieski przez Archanioła Gabriela: oto poczniesz i porodzisz syna. I wtedy pierwszy jak gdyby odruch myśli i serca dochodzi do głosu w tej odpowiedzi: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Duch Święty zstąpi na cię tak, że to, co się stanie z ciebie, narodzi się święte, będzie nazwane Synem Bożym. Macierzyństwo Maryi poczęło się wśród tych słów. Poczęło się wraz z tym słowem, ze słowa się poczęło, ze słowa Boga samego. I słowo poczęło się w nim jako ciało. Słowo stało się ciałem. Było to wydarzenie całkowicie ukryte przed oczyma ludzi. Była to wewnętrzna tajemnica serca Maryi w momencie, kiedy przyjmowała słowa Archanioła, pokazywała równocześnie całkowite posłuszeństwo woli Ojca Niebieskiego i dawała temu wyraz, mówiąc: niech mi się stanie według słowa Twego. Macierzyństwo według słowa to ukryte w głębi serca Maryi, będące jej tajemnicą macierzyństwa. Równocześnie, jak głoszą ojcowie Kościoła, było ono wydarzeniem oczekiwanym. Oczekiwanym nie tylko przez lud Boży Starego Przymierza, przez Izrael, który miał obietnicę Mojżesza. Wydarzenie to, jak mówią ojcowie, było oczekiwane przez całą ludzkość i przez całe stworzenie. Całe stworzenie czeka na Twoje słowo dziewicze, czeka na Twoje fiat, na Twoje niech mi się stanie. Tak pisze jeden z ojców Kościoła.
Taki był wymiar wydarzenia skądinąd całkiem ukrytego, poprzez które dziewica z Nazaretu stała się matką Boga. Nie mógł to być inny wymiar. Musiał być taki, bo przecież wcielenie Syna Bożego, fakt, że Bóg staje się człowiekiem dla całego stworzenia, a zwłaszcza dla człowieka, dla ludzkości, jest wydarzeniem najwyższej miary. Jest szczytem i spełnieniem wszystkiego, do czego człowiek zostaje stworzony i powołany. To właśnie zawiera się w macierzyństwie Maryi. Nowy rok. Dlatego jest ono przedziwnym początkiem i słusznie czyni Kościół, że początek czasu, początek roku, pierwszy jego dzień wiąże się z tajemnicą macierzyństwa Bogu Rodzicy. Istotnie to macierzyństwo jest początkiem nowego czasu, wszystkich nowych lat, które my świętujemy jako lata po narodzeniu Chrystusa. Bo tu data jest przełomowa w dziejach duchowych ludzkości, bo ona oznacza spełnienie odwiecznej obietnicy, a zarazem początek spełnienia się tej obietnicy w każdym człowieku za sprawą tego, który się narodził z dziewicy i za sprawą dziewicy jego matki. Równocześnie, gdy tak patrzymy na tajemnicę maryjnego macierzyństwa, nie możemy zapomnieć, że przecież było to równocześnie macierzyństwo wzgardzone. Macierzyństwo, dla którego nie było miejsca w gospodzie. Odsunięte na margines, odepchnięte od tylu drzwi, jak gdyby niepotrzebne. Właśnie to najbardziej oczekiwane, to, w którym zawierało się spełnienie odwiecznych Bożych obietnic. To, do którego dąży cała ludzkość i całe stworzenie. Właśnie to macierzyństwo zostało odepchnięte od tylu drzwi, jak gdyby niepotrzebne. Widocznie trzeba było dla uwydatniania sprawy macierzyństwa. Widocznie trzeba było to dla uwydatniania sprawy macierzyństwa, ażeby to Boże macierzyństwo Maryi przychodziło przez takie doświadczenie i to już w noc Bożego Narodzenia. Problem wzgardzonego macierzyństwa.
Radość, jaką była dla niej wydanie Syna Bożego, ta radość mieszała się ze smutkiem opuszczenia i bezdomności. Jak gdyby wszystko było pisane na odwrót. Bo przecież można było spodziewać się, że Syn Boży inaczej przyjdzie na świat i że Jego matka inaczej go na świat wyda, niż to faktycznie miało miejsce. Drodzy bracia i siostry, rozważajmy tajemnicę macierzyństwa Maryi, rozważajmy ją często. Myślę, że jest to bliska nam rzeczywistość. Nasza polska pobożność jest maryjna, to znaczy jest zwrócona w stronę macierzyństwa. Mogłoby się nawet zdawać, że jest bardziej zwrócony w stronę macierzyństwa Bogu Rodzicy, aniżeli w stronę ojcostwa Boga samego, w stronę tajemnicy Boga samego. Jednakże macierzyństwo Bogu Rodzicy niczym innym nie jest, jak tylko drogą prostą do tajemnicy Boga samego, do Bożego Ojcostwa, które wypełniło od początku całe jej życie, któremu była do końca posłuszna. Od tego pierwszego niech mi się stanie w chwili zwiastowania do tego ostatniego pod krzyżem. Trzeba, ażeby macierzyństwo Maryi było początkiem wielu spraw w naszym życiu, żeby było początkiem wielu spraw w życiu naszych polskich rodzin, bo przecież życie każdej rodziny ma swój początek w macierzyństwie. Teraz ten początek bywa trudny i macierzyństwo naszych polskich matek bywa czasem obciążone ogromnym smutkiem. I nie tylko smutkiem, jest coś, czego wolę nie wspominać. A co jest wielkim cierpieniem tylu kobiet, tylu matek, tylu rodzin? To nie powstaje w oderwaniu, za tym stoi cały klimat. Za tym stoi tendencja na różne sposoby przemycana. Był nawet taki okres, kiedy tę tendencję do pozbawienia życia dziecka nienarodzonego narzucono u nas prawie jak obowiązek. I szły za matkami, zwłaszcza za tymi odważnymi matkami, które zdecydowały się mieć trzecie, czwarte czy dalsze dziecko, szły często wzgardliwe spojrzenia. Może jeszcze dzisiaj idą spojrzenia pełne wzgardy. Dramat zniszczonego życia.
Kiedy myślimy nad tym wzgardzonym, odepchniętym macierzyństwem Bogu Rodzicy w noc Bożego Narodzenia i pytamy dlaczego, to może tutaj znajduje się odpowiedź. Syn Boży chciał od razu podjąć wszystkie cierpienia, które towarzyszyć będą macierzyństwu ludzkich matek. Chciał wejść w krąg tego macierzyństwa również niechcianego, wyszydzanego. Ale przecież takie szyderstwo jest samobójstwem. Można zniszczyć bezbronnego człowieka, który się jeszcze nie narodził, metodami naukowymi, ale przecież to jest hańba dla nauki. Trzeba się pytać, co się wówczas zniszczyło w człowieku? Co się wówczas zniszczyło w kobiecie? Co się wówczas zabiło w matce? I co się wówczas zniszczyło w rodzinie? Jaki posiało się klimat nieufności, bo pierwsza ufność dzieci do rodziców bierze się właśnie z zaufania do ich rodzicielstwa. Zaufania do tego, że dali życie i dają życie, a nie odbierają. Co się wówczas dzieje w społeczeństwie, w narodzie? To są wyrwy nieobliczalne. My się, drodzy bracia i siostry, nie usypiajmy wielkimi osiągnięciami w dziedzinie produkcji, techniki, jeżeli brak nam tych podstawowych osiągnięć w dziedzinie człowieczeństwa. A one właśnie łączą się ze szlachetnym macierzyństwem i rodzicielstwem. Wielką prawdę wypowiada nam Kościół w pierwszy dzień Nowego Roku. Wielką i podstawową. Trzeba, żebyśmy ją położyli u podstaw naszego życia narodowego, bo istotnie od niej wszystko zależy. Tajemnica Bożego Narodzenia trwa. Równocześnie, chociaż ta prawda ma w sobie bolesne akcenty, to przecież dominuje w niej radość. Radość z tego, że się człowiek na świat rodzi. Radość z tego, że się nowi ludzie na świat rodzą, że się ich tylu narodziło w roku ubiegłym, że będą się rodzić w roku bieżącym. Radość z tego, że się Syn Boży na świat narodził. Radość z tego, że z tych wszystkich, którzy się rodzą z polskich matek, jakoś On się rodzi, będzie się rodził.
Jego tajemnica trwa, Jego narodziny wciąż trwają. To nie tylko święto i oktawa, to nie tylko stary i nowy rok. Nieustannie trwa tajemnica Bożego Narodzenia, która przenika życie człowieka, ludzkości od początku. Przez Chrzest Święty stajemy się uczestnikami tego synostwa, które przyniósł Syn, stając się człowiekiem w łonie dziewicy i rodząc się w noc Bożego Narodzenia. 400 lat Zakopanego. Drodzy bracia i siostry, parafianie, zakopiańczycy. Słusznie ksiądz proboszcz podkreślił na początku, że ten rok 1978 jest rokiem historycznym w dziejach Zakopanego, a więc także i w dziejach tutejszej parafii 400 lat. Rocznica powstania tej miejscowości, która dzisiaj ma tak wielkie znaczenie, szeroko jest znana w całej Polsce i w świecie. Pragnę więc to rozważanie noworoczne zakończyć również życzeniami dla Zakopanego. Ma ono szczególny wkład w życie narodu i Kościoła, patriotyczne wychowanie, pracę dla niepodległości. To wszystko przeszłość. Dzisiaj to Zakopane jest miejscowością turystyczną i wczasową, coraz bardziej nawiedzaną przez cudzoziemców. Coraz częściej słyszymy tutaj obcą mowę. Nie jak dawniej przede wszystkim góralską mowę, gwarę. Czyż nie trzeba prosić Boga w dniu dzisiejszym, zwłaszcza u początku tego nowego roku, 400. rocznicy Zakopanego, ażeby stare tradycje i dziedzictwo chrześcijańskie waszej miejscowości i waszej parafii nigdy tutaj nie zostały wyparte, ani nie zostały przezwyciężone innym dziedzictwem. O to trzeba się troszczyć, dlatego pracować, temu służyć. Jeżeli jakieś życzenia pragnę złożyć w pierwszym dniu tego nowego roku, zarazem jubileuszowego roku Zakopanego, to właśnie te. Niech wam w tym wszystkim błogosławi Jezus Chrystus, Syn Maryi, Bogu Rodzicy Dziewicy, i niech ona sama, do której tak bardzo garną się polskie serca, nie przestaje być matką całego naszego narodu. Amen.